Malujemy się na ślepo. Let's go! Gąbeczka. O, gąbeczka. To jest podkład?
To jest podkład. Pięknie, pięknie. Jezu, to wystrzeliło mi na nogę!
Mów do mnie.
Jestem tu. Tak, to... O!
Dużo podkładu ogólnie wszędzie, bo ja nie czuję tego.
O! No na nodze mam na przykład.
Leci samolocik.
Nie, ja może bez samolociku. O!
Blisko oka?
O, super, idealnie. Troszeczkę sobie. No, no, no. No, o, super próba. Super korektor mam. To z nim to trzeba uważać, bo jest za mocno.
Ouch, niggas!
Ty po co sięgasz teraz?
Porusz. Ale dziwnie, jak się jej używa?
A tak, tu jestem, jestem. Jedziemy dalej.
Dobra. Czekaj.
A tak o!
I co? Jest czy nie, bo nie wiedziałam, czy maluję. To jest na pewno oko?
Że takie duże krechy mam.
Wydaje mi się, że małe. Taka linia taka na zasadzie smooth.
Teraz to policzek.
Pomożesz mi?
Odkręcamy.
Uwaga, bo to jest punkt kulmi. Fu. To był język!
Nie, to usta.
What the... O, usta.
O Jezus Maria.
Co?
Super, Ala. Świetnym makijażystką.
Ej, te kreski są pod oczami! Mówię,
Jakby wyglądałam.